Jak mi się ładnie stoi w tym rowerze.
Widzowie. Oj, patrzcie. Ta.
Jak chcesz, to o, masz.
Fresco nie dba na... To się nie, co? Fresco nie dba o konika. Widzicie? Florka se leży, a misiu sobie jest tu. I sobie normalnie elegancko stoi.
Widzowie, widzowie, to nie tak. Po prostu to jest na razie tymczasowe, tak? To jakby można się tym w ogóle nie sugerować.
Tak, tak, na pewno. Cześć widzowie. Ogólnie to ja, patrzcie. A nie tą, w tą stronę. To ja, Lilo. Dzień dobry. Jedzie, jedzie ten dziki ziomek.
Patrz jak hot. Skipidi, skipidi, skipidi.
I tak, to ten ziomek. Ja coś tam gdzieś strony.
Cześć. Cześć. Widzowie, ogólnie to już jest mój kanał.
Przejęłaś go?
Tak, to te y, ileś obserwacji jest już moje.
Okej.
Y,
Mordo, nie widzę twojej twarzy w ogóle, poczekaj. O, good.
o, good, good, teraz good. Ogólnie yy, nie wiem co.
Jeżeli chcecie, nie wiem, więcej odcinków z Lilką, czy vlogu z nią, czyli, ale w sumie, no właśnie, to w sumie będziesz i tak cały czas, więc nie wiem, po co to mówię.
Przecież, przecież ja będę teraz tak cały <laughs> czas.
No ale cóż, musicie się przyzwyczaić, że te vlogi będziemy robić po prostu razem i tyle.
No. I będą dzikie przebitki wszystkiego i wszystkiego.
I będziecie z nami spędzać dnie. Je.
Dnie do Superiora.
Je. Do Superiora. Tak.
<laughs> Ola robi vlogmasy.
Ola robi vlogmasy, ale w sumie zastanawiałam się, czy zrobić w tym roku vlogmasy, ale szczerze nie chce mi się.
O, rozumiem, rozumiem.
Będę szczera po prostu.
Y, ogólnie, ogólnie to i kończymy, bo, bo tak, bo y, wszystko kot musi iść i niedobrze. I następny trening X D albo mamy w poniedziałek, albo we wtorek.
No zobaczymy. W każdym razie na pewno będziesz na vlogu.
Będę, będę, uuu.
Coś jeszcze chcesz powiedzieć do widzów?
To już jest mój kanał.
Kochani, z tego miejsca chciałabym wam bardzo podziękować za dzisiejszy vlog i mam nadzieję, że do następnego. Chciałabym jeszcze podziękować mojej przyjaciółce Lilce za dzisiejszego vloga i mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się już jutro. Pa, pa!